Witam wszystkich. Usługa informacyjno-analityczna jest z Tobą w kontakcie guru kropka markets. Zacznijmy od danych podsumowujących spółkę. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz wstrzymać odtwarzanie. Proponujemy skrupulatniej rozważyć wszystkie wskaźniki danej organizacji. Teraz przeanalizujemy główne wskaźniki fundamentalne spółki. Opendoor Technologies Incorporated, ticker O P E N. Recenzję sporządzono w oparciu o aktualne informacje z dnia szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji Guru Markets firma Opendoor Technologies należy do podkategorii Accommodation, w porównaniu bierze udział trzydzieści dziewięć firm. Rozwiązania znajdziesz na końcu filmu. Ogólna ocena badanej firmy minus siedem i pięć dziesiątych na dziesięć punktów. Średnia ocena podkategorii dwa i sześć dziesiątych P K T. Jeśli spojrzeć szerzej, w ramach rynku jako całości, zobaczymy, średni wynik dla całego rynku wynosi jeden i siedem dziesiątych punktu. Wobec oceny ujemnej siedem i pięć dziesiątych P K T dla spółki Opendoor Technologies. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki Opendoor Technologies i podkategorii firm. Możemy zobaczyć, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje spółki Opendoor Technologies Incorporated wykazał dynamikę na poziomie osiemnastu i pięciu dziesiątych procent. Wobec dynamiki cen w podkategorii wynoszącej siedem procent. Kapitalizacja rynkowa organizacji Opendoor Technologies wynosi jeden i osiemdziesiąt cztery setne miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi dwieście czternaście miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na pięćdziesiąt osiem setnych miliard dolarów. Z kapitalizacją księgową tej podkategorii wynoszącą osiemdziesiąt osiem miliardów dolarów. Po porównaniu rynku akcji i wartości księgowej akcji zobaczymy następujące dane. Udział Opendoor Technologies Incorporated w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi osiemdziesiąt sześć setnych procent. Wartość księgowa wynosi sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego i kapitalizacji bilansowej spółki w podkategorii zła minus jeden P K T. Zobowiązania finansowe spółki wynoszą dwa i dwadzieścia dziewięć setnych miliardów dolarów. Wskaźnik zadłużenia do wartości księgowej wynosi trzysta dziewięćdziesiąt trzy procent kapitału własnego spółki.
Ocena poziomu zobowiązań finansowych przedsiębiorstwa bardzo zła, minus dwa punkty. Stosunek ceny rynkowej spółki do jej zysku wynosi zero. Średnia dla podkategorii wynosi szesnaście i siedem dziesiątych. Ocena wskaźnika wartości giełdowej spółki do zysku w porównaniu do spółek z podkategorii bardzo zła, minus dwa P K T. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł minus trzysta sześćdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Przyszłe zyski za kolejne dwanaście miesięcy nie są znane. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią zła, minus jeden punkt. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi cztery dziesiąte. Średnia w podkategorii wynosi jeden i trzy dziesiąte. Ocena wskaźnika wartości rynkowej przedsiębiorstwa do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre jeden P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły pięć tysięcy sto czterdzieści milionów dolarów. Prognozowane przychody na następne dwanaście miesięcy są nieznane. Ocena wskaźników przewidywanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii zła minus jeden punkt. Marża sprzedaży wynosi minus siedem i dwie dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii wynoszącej osiem procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii tolet minus pięć dziesiątych P K T. Udział spółki według liczby zatrudnionych w tej podkategorii wynosi dwieście trzydzieści dziewięć tysięcznych procent, co stanowi kwotę o dwieście sześćdziesiąt procent niższą od udziału w kapitalizacji rynkowej. Kwota kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi tysiąc dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Natomiast w przypadku podkategorii kwota ta wynosi trzysta czterdzieści osiem tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii zadowalająca zero P K T. Zysk przypadający na jednego pracownika przedsiębiorstwa wynosi minus minus dwieście pięćdziesiąt i trzy dziesiąte tysiąca dolarów. Średnia w podkategorii dwadzieścia i dziewięć dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus pięć dziesiątych P K T. Udział przychodów przypadający na jednego pracownika spółki wynosi trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. W podkategorii dwieście sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Ocena udziału przychodów przypadających na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus pięć dziesiątych P K T. Wolumen transakcji krótkich wyniósł dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii wynoszącej trzy i sześć dziesiątych procent.
Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje poziom sześćdziesiąt cztery procent dla firmy Opendoor Technologies. W tej podkategorii poziom ten wynosi pięćdziesiąt dwa procent. Aktualna cena akcji spółki wynosi około dwa i pięćdziesiąt jeden setnych dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena akcji spółki wynosi około dziewięćdziesiąt dwie setne U S D. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte wcześniej w danym sezonie przez system informacji i odniesienia oceny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny papierów wartościowych spółki Opendoor Technologies system informacyjno-referencyjny do oceny stanu zapasów GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Otwórz pozycję sprzedaży po dwóch i pięćdziesięciu dwóch setnych dolara amerykańskiego. Transakcja jest otwarta ze względu na stosunkowo niską wycenę spółki i wahania cen. Ocenę organizacji przeprowadzono, stosując metodę indeksu Akime. Zysk jest ustawiony na siedemdziesiąt sześć setnych. Stop loss ustawiony jest na cztery i dwadzieścia osiem setnych. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W tym przypadku zlecenie zostanie zamknięte automatycznie po zakończeniu handlu piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu handlowym przed określoną datą. Serce F V R R jest główną transakcją zakupu. Film o głównym zamówieniu już pojawił się na kanale. Gdy jedno ze zleceń jest zamknięte, główne lub bilansujące. Odwrotna kolejność jest ustalona na podstawie ceny rzeczywistej. Ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy oglądali do końca i korzystali z systemu pomocy GURU.Markets.